Dzień dobry widzowie, w kolejnym daily vlogu Scoot Family. Dzisiaj mamy dwóch nowych zawodników w naszym teamie. Teamie. Mamy tutaj Tymon Buczel, jaki jest twój najlepszy trik?
Backflip.
Jego najlepszym trikiem jest backflip, teraz tutaj będzie
Prezentacja zawodnika.
prezentacja zawodnika.
Prezentacja zawodnika Tymon Buczel.
Dobra, dobra widzowie. Jest jeszcze z nami Patryk, też możemy sprezentować. Dobra, jest z nami jeszcze, przedstaw się.
Anthony Heyka.
Anto Antoni Stulejka, Stantoni Hulajka. Ci dwaj panowie dzisiaj Hege Szmege rozegrają grę w skuta, tak jak kiedyś na tym skateparku ja, with Patryk, też się zaprezentuje. Jeszcze prezentacja tutaj. Dobra, mamy sprezentowanych zawodników, także możecie nie, nie wstawać. Papier, kamień, nożyce, lecimy. Do trzech, do trzech.
Chujowo. Czemu do trzech?
Do trzech, do jednego.
Jest!
Dobra, wygrał. Zwyciężył, zwyciężył. Antoni Heyka? Prezentacja? Dobra, zasady wyjaśniam teraz. Dwie próby, bo dwóch zawodników. Jeden rebay, jeden last trick rebay. Nie powtarzamy trików, gramy na całą republikę i tylko trzy razy można ten sam trik zadawać. Maksymalnie. Dobra. Proszę sobie podać rękę. Dobra, rozpoczynamy rozgrywkę. Patryk, sędziujemy we dwoje.
Dobra.
Dobra, lecimy widzowie. Pierwszy zadajesz, twój set.
Ja zadam Anneski klasę.
Unless kickless. Na rezi? Na rezi? Okej, na rezi. Unless kickless. Myślisz, że zrobisz?
Nie.
Kurczę. Pięknie wykonany unless kickless na kółkach Domcia. Pokaż kółka Domcia. Są kółka Domcia. On Buczel wykonuje trik. Myślisz, że zrobi?
Tak.
Tak.
A się! Kozli, nagrywaj!
Wykonał! No nie wiem, czy wiecie widzowie, ale ten oto zawodnik ma tendencję do robienia nowych trików, jak gra w skuta, więc może być ciekawy. Dobra, twój set.
<laughs> Na finga zadaję.
Nothinga. Okej, nothing front scoot on the resi box.
Nie umiem tego nadkręcić.
To dobrze, to dobrze, ja też nie. Prawie! Ja mówię, Tymek jak gra w skuta, to jeździ lepiej niż jak nie gra.
No.
No ale to do kamery mów!
Whip, rewind, rewind, whip.
Whip, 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 whip.
Łatwego miało być.
Co myślisz, Konrad?
Ale wariat! Ale czyściutki był. Dobra, dawaj. Tymon Buczel, wykonasz sztuczkę? I w ogóle ile jest, panowie? Jest zero zero, nie? No. Dobra, tu macie, widzowie. Tu będzie Anthony Heyka, tu będzie Tymon Buczel. Bardzo wysoka stawka, widzowie, albowiem ja sobie zamówię, bo jestem bardzo głodny, drwala z żurawiną w zestawie powiększonym, więc zwycięzca otrzymuje frytki na wyłączność, nie? No, frytki, frytki, a one są z sosem śmietanowym. Dobra, zadajesz. Zadajesz?
Na finga.
Nothinga. Nothing front scoot on the box jump. Aj. Ja, co? Ale do kamery, do kamery.
Whip rewind heel kickless.
Whip rewind heel kickless. Dasz radę.
Zrobię spierej.
Dasz radę. Co zadajesz?
Czekaj, myślę. Dwa kicklessy.
Okej.
Dzięki.
Kickless, kickless? Robiłeś już, robiłeś.
Zrobiłem to.
Piękne. Kicklessy. Co jest ten? Jak najdalej od Mazur? Gdzie są Mazury w ogóle? Ja zapomniałem, gdzie są Mazury.
Tam.
Tam, tam są Mazury. No to te kicklessy były tam, <laughs> okej? Dobra. Dawaj, masz jeszcze drugą próbę i rebeya. Dasz radę, dasz radę. O, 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 dawaj. Rebay, rebay czy nie? Rebay, rebate, rebate, rebate.
No!
Okej.
Czemu nie?
Okay. Oj. No, to był tak zwany whip, stopka do czterech whipów. No tak też można robić. Dobra, twój secik.
Whip rewind double kick. Whip rewind heel.
Co? A whip rewind heel kickless chyba powiedział. Pięknie. Wykonujesz? Przerwa na reklamę. Wykonujemy salto do gąbek. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie. No nie wykonujemy, bo to jest rower jednak, okej. Dobra widzowie, jit. Siema.
Dzień dobry.
<laughs> Dobra, Tymon Buczel nie bierze rebeya. Twój set.
Jeden, jeden.
Twój set.
Heel kickless flip na małym boksie.
Jezu Chryste. Ajajaj. Zabrakło lotu, ewidentnie zabrakło lotu. Widzowie, jest jeden jeden. Teraz się zdasz.
Ciągle. Whip barka whip.
No wystarczyłby whip buttercup, ale no dobra.
No.
Twój set.
To dropa.
Gdzie?
Quarter mały.
Który? Mały, okej.
Mały.
Ciekawostka, mam drugiego Jordana i drugi Jordan mi pęka. Tym razem nie tutaj, tylko tu. Nie wiem, czy będzie widać. Weźmiemy ostrość. O, no jak widać pęka. Także nie polecam. Kupcie prospekta.
Jest miejsce!
<laughs> Dawa. No dawaj. Kurczę, prawie. No.
Zadałem po prostu i batera na flyout.
No widzisz, mówiłem, żeby od razu to zadawał. Ale był ładny, no podobał mi się. Będę szczery?
Co?
Będę szczery, podobało mi się.
Dzięki.
Zrikczy miejsce. Oje, zrikczy miejsce. Dobra, wariacie, robisz to. <laughs> O, jak się wygięło! Nie, na finga.
Na finger.
Dobra, na finga. Ale wariat. <laughs> Aj. No niestety w tej gierce już nie możesz zadawać na finga.
Paluszek się uderzył.
E, heel rewind double.
Wow. Jak?
Heel rewind double whip.
Heel do trzech whipów tak zwany. Środę? Środę Tymon, czekaj, musimy się połączyć.
Nie, ja trzech whipów nawet nie umiem.
Połączyć się musimy.
Whip umbrella z, kłote, z kłotra w rezi.
Ja bym zaliczył. Z bomby, z bomby. Oj, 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 dobra, mamy trzy do dwóch. trzy, trzy litery S, C, O, S, C. Jak? Heel do trzech whipów.
Dawaj.
Heel triple whip.
Nie mogę.
Co się stało? Bri whipa na wybicie od gąbek. No już została rzucona. Hulajnogi zostały rzucone.
Dlaczego to?
Nie, ja bym zaliczył. Oj, niestety, ale wariat. Widzowie, jest cztery do dwóch, cztery literki ma Anton Heyka, dwie literki ma Tymon Buczel teraz. Zobaczymy, czy uda się ostateczny set Tymka.
Teraz przyspieszę.
No daj to ty dawaj!
Double heel rewind double. Znaczy no, double heel.
Double heel, double whip. Nie rzucamy, bo będzie kara na piętnaście minut.
Dwa bri spróbuję.
No Jezu, no dobra.
Jo, to lepsze ode mnie.
Jest tak.
Ej, nie było aż tak źle jak na hulajnogę, która waży pięć kilo.
No to trzy rewindy. Nie.
Whip butter whip. Tego. Ej, prawie zrobił, prawie zrobił. Tymek?
Dobra, jeszcze raz to dwa bri.
Kurczę pieczone.
Zadaję to samo.
Aj. Niestety.
Bara.
Gdzie?
Na rezi.
Nie no, nie bądź taki.
A ty umiesz trzy bri? <laughs> Trzy sześć truje.
trzydzieści trójka, to tak zwana siódema chyba.
Umiem coś bri, ale nie zrobię.
To ja nie chcę tego.
Umiem, ale nie zrobię, to się mija z celem. No.
Kickless bri przez hipa.
Okej.
Którego hipa?
Tego tam. A na tym hipie, myślałem, że na tym hipie. Oszukałeś mnie. Na tym hipie.
Ja mam jeszcze jedną, czekaj, to whip, butter whip trzy.
Jeszcze jedną masz próbę tego.
Okej, no to zadaję jeszcze raz.
Oj, ale ładnie było. Blisko. Dobra. Tymon! Musisz zakończyć rozgrywkę, bo już mi się nie chce.
Bri zadawałem już. Inwarda pod stepaka.
O ja cię.
Ale wariat. Ale wariat. Zrobił! Teraz czekamy na odpowiedź od Antoniego Hejkowego. O, pojechał, pojechał już. Dobra, on ma trzy próby, nie? Bo jeszcze last trzy próby. Ale to tego inwarda jeszcze trzeba wypchnąć, nie? <laughs> O Jezu! <laughs> Zrobiłeś inwarda na hipie. O, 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 jeszcze jedna. Finałowa, honorowa próba. Trzy, cztery, pięć. Oj, inward heel. Dobra. Tymon, chodź tutaj.
Yy.
Chodź tutaj, Tymon. Także no widzowie, proszę sobie podać rękę. Proszę sobie podać rękę.
Rozwaliłeś się.
Dobrze. Tutaj teraz stawy, jak je, je zwycięzca frytki.
Frytki.
Tak, frytki from the McDonald's, bo je wygrał właśnie. Dobra, także no Tymek y, dał tobie jednak. Masz.
Dzięki.
Dobra.
Mogę coś śmietanowo od nich?
Gdyby nie było frytków, to bym nie grał.
No, ty nie będziesz jeść frytków? No może, chyba że kolega ci nie da, to zależy od kolegi. Dobra, także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego pięknego daily vloga. Yy, tak, pamiętajcie, widzowie, subskrybujemy kanał, są statystyki, statystyki nie kłamią. Tragedia jest z liczbami aktualnie, ale nie ma co się dziwić. No, także do zobaczenia w kolejnym daily vlogu.